Ustalam na 1 minutę, proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Mam pytanie do pana wicepremiera Glińskiego. Czy pan premier zna raport, sprawozdanie Rady Języka Polskiego, która gruntownie oceniła emitowane w wiadomościach tak zwane paski informacyjne w latach 2016-2017? Czy pan minister zna podsumowanie tego raportu i informację Rady, która wskazała, że paski posługują się nieetycznymi zabiegami językowymi, takimi jak etykietowanie, stygmatyzacja, stereotypizacja? Czy pan minister również zna tę tezę przedstawioną w sprawozdaniu Rady, że paski powstawały z myślą o wpływaniu na opinię odbiorcy komunikatu, a nie z myślą o dostarczeniu mu obiektywnego powiadomienia o danym zdarzeniu? Czy pan aprobuje takie działania, panie premierze? Dziękuję bardzo.